Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to właśnie teraz i zapraszam cię do spędzenia kolejnego dnia ze mną. I jak widzicie, dzisiaj nie jadę samochodem, gdyż postanowiłem wykorzystać czas, gdy idę na zakupy. Akurat przestało chociaż na chwilę padać, mam nadzieję, że na dłużej, bo ostatnio od ponad tygodnia cały czas tylko lało. Wybrałem się również na spacer. Jestem właśnie w parku, chociaż dla mnie to właściwie wygląda bardziej na las. Jestem tutaj pierwszy raz, bo kojarzę tu tylko inny park, ale dzisiaj akurat wybrałem się do tego. Zobaczymy, jak tu w ogóle jest i zaraz wam pokażę, jak tu w ogóle wygląda. I sam też zobaczę. No i idziemy sobie dalej. W dalszym ciągu nic tutaj ciekawego nie ma. Pójdziemy jeszcze kawałek i zobaczymy, czy coś znajdziemy. Ale chociaż jakiś spacer jest. I ostatecznie wracam, bo nic tutaj ciekawego nie ma. Szedłem cały czas do końca i tylko spotkałem po drodze jakieś osiedle, więc więcej tu nie przyjdę. Kolejnym razem pokażę coś na pewno ciekawszego. Coś, co przynajmniej znam i wiem, co tam jest. Tu jakiś jest ciekawy, nie wiem, czy to jest dom, coś w kształcie piramidy. Podejdziemy bliżej i zobaczymy, co to jest. Dom chyba jakiś. Jestem w drugiej części, chyba w drugiej części tego parku, co byłem wcześniej. Może tutaj coś znajdę ciekawego. Zaraz zobaczymy. Ale tutaj nic nie ma poza taką rzeczką. Nie wiem, co to w ogóle jest.
To chyba jednak nie rzeka, tylko po prostu był jakiś rów. Po prostu go zalało. Tak mi się wydaje, bo tu już jest koniec. Tu już są jakieś domy. Ja jestem już z powrotem po spacerze. I teraz czas na tradycyjny polski bigosik. I w końcu to zrobię. W końcu przesadzę tą różę do nowej doniczki, bo ma już bardzo długie korzenie i wychodzą już poza nią. Tym razem nie zapomniałem kupić potrzebnych rzeczy i mogę dzisiaj się wziąć za robotę. Doniczka jest taka potrójna, teraz ją wsadzę tutaj, a potem jak dokupię kolejne, to będą po bokach. Dobrze, i róża jest posadzona. Teraz trzeba ją przyciąć.
Ja biorę się teraz za zgolenie moich włosów, które wyglądają już naprawdę bardzo nieefektownie. Ja jestem już ostrzyżony, wyglądam tak jak widzicie. Teraz idę się wykąpać i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!